Dzień dobry, witam serdecznie, dzień dobry, dzień dobry. Kurwa, powiem wam, że dzisiaj tak się chujowo czuję, ja pierdolę. Boże, poratujcie babuszkę jakimiś przeciwbólowymi, bo nie wytrzymam. Kurwa, jest źle. Kurwa, jest tak zimno, wieje, urwało nam drzewo, rozumiecie to? Tak wieje, rozumiecie to? To jest chore. Dobra. Competitive, lecimy. Czy jakbyś znalazła dużą kwotę i miała do wyboru przeznaczyć ją na cele charytatywne albo wydać na koronami Wandala, to kiedy byłby stream z nowego skina? Ej, ale macie o mnie dobre zdanie, no wiesz co, kurwa? Czemu jesteś jakąś anime? Nie wiem, kurwa, wpierdolili mnie do tego ciała, ja się nie mogę wydostać od pół roku, powiem wam, nawet 8 miesięcy, ja nie wiem, co się dzieje, budzę się cały czas taka narysowana, nie wiem, co się dzieje ze mną. To twój głos, czy masz jakiś filtr lub udaje? Ty, no, nie no, że tak powiem, czuję się bardzo... <laughs> Nie no, dziękuję za komplement, ale stara... <laughs> Nie sądzę, żeby ktokolwiek chciał mieć filtr przepitego i spalonego głosu jak stara kurwa. <laughs> Ale dziękuję. Czuję się bardzo skomplementowana, to jak najbardziej. Jak działają te ryby? A, bez kitu, tyle ludzi, kurwa, a ja nie tłumaczę, na czym polegają ryby. Kochani, w lewym górnym rogu mamy aplikację do łowienia rybek. To właśnie zasłania nam mapkę.
Coś tam strzelają.
Wystarczy wpisać wykrzyknik fish i wyłowicie sobie na przykład śmieci, albo jakieś stare auto, albo na przykład jakieś rybki. I mamy nawet leaderboarda. Możecie być najlepszymi.
120 phoenix.
Możecie być najlepszymi rybakami w moim małym miasteczku. Myślę, że to jest całkiem dobry plan. GG.
Dzięki za gierkę.
Dzięki. Możecie sobie połowić, mamy leaderboarda, możecie być najlepszymi tymi. Możecie być najlepszymi rybakami k***wa na świecie. Kochani, myślę, że to jest dobre opportunity, żeby zostać wreszcie najlepszym w swoim życiu. Na jakich serwerach grasz? O nie, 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 nie. Tutaj nie ma takich, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Tu nie ma takich pytań! Tu nie ma takich pytań. Za wygodna jesteś. Co on powiedział? Słyszeliście? Dobra.
Powiedz coś jeszcze raz. Halo, halo. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale czemu tak mu dokuczasz?
Nie dokuczam mu.
No ale dokuczasz.
Mój kolega szuka kobiety i partnerki na całe życie. Jesteś może chętna.
<laughs> O kurwa, ale dowaliła! Nie, wiesz co, ja jestem zajęta.
A może jednak?
Nie, już wiesz, jestem 4 lata już z nim, wiesz?
Ma 14 lat i jest mango zjebem.
A ja mam 24!
<laughs> Co jest?
Select.
Masz 40 lat? Kurwa. Tak, i zbijam pionę ze twoją starą. W kościele jeszcze do tego. <laughs> Razem na klęczkach siedzimy tam. DC masz? Dobrze wiedzieć. Oczywiście zapraszam serdecznie wszystkich kochanych widzów na serwer Discord. Zajebiste community tam mamy. No po prostu autentycznie wczoraj czy przedwczoraj siedziałam, czytałam to, co piszecie na tym Discordzie i stwierdziłam, kurwa, my brzmimy nie jak community, że streamerka widzowie, tylko jak grupa dobrych znajomych po prostu, nie? Bardziej grupa autystycznych ludzi? Ej, nieprawda!
Last player standing.
Mamy zajebiste community, nie rozumiem, o co wam chodzi. Naprawdę przysięgam wam, że jak siedzę u innych streamerów, nigdzie indziej nie ma tak dobrego vibe'u i tak dużej chemii między widzami, jak tutaj, nie? Co tam? To ty masz te 14 lat? Bridge tutaj idzie, wiecie? I jestem obrzydzona tym, że ja po krokach mogę rozpoznać, jaka postać do mnie idzie.
One enemy remaining.
Jestem obrzydzona tym, nie? Tyle już kurwa gram w tę grę. No czasem drepnę, czasami mi się zdarzy, ale śmiesznie jest tutaj, haha. Ja wam powiem tak, moją ulubioną, ja uwielbiam tak strasznie oglądać swoje wody i totalnie zesrać się ze śmiechu z żartu, który zrobiłam, nie? <laughs> Tak kocham śmiać się ze swoich żartów. To jest koniec świata.
Last player standing.
Dobra, chuj. Wszyscy, wszyscy gówno zagraliśmy.
Attackers win.
Wszyscy, absolutnie wszyscy. Kocham kobiety, kocham kobiety, kocham... Ale flash! <laughs> Wprowadzili nowe flesze do Valoranta! Mausia, co myślisz o facetach? Ciężkie pytanie mi zadajesz. No jestem z jednym w związku już 4 lata. No nie wiem, co mam myśleć o facetach, no. Dobra, idę się spakować do Norwegii. Ale flex! Ja pierdolę. No, ja idę się spakować do Norwegii, słuchajcie. Biedachy pierdolone. Was Polaki nie jesteś na <laughs> haha, urlopik. A co dopiero wakacje za granicą. <laughs> Jebane Polaki. <laughs> A ty gdzie wypierdalasz, Mausi, biedaku? Nie stać cię, kurwa. Nie stać cię, kurwa, na nic, rozumiesz to?
I am both shield and sword.
Będziesz siedzieć, kurwa, przed tym jebanym komputerem do końca swoich dni, do usranej śmierci, aż nie szczeźniesz w tym jebanym fotelu. Tak jest, takie jest, takie jest taka twoja przyszłość, no. Ja na Malediwy w Flight Simulatorze i co? O, no, to mój poziom, to mój poziom. Jakbyście nie wiedzieli.
Ma ktoś skina do szeryfa?
Ja mam Neo Frontier. Chcesz?
Can someone get this?
Jasne, jasne.
Thank you.
Yeah, me too, man.
Nie wiem, komu kupiłem.
Me too, me too, me too, me too.
Can someone get this?
Thank you.
You're welcome.
Thank you, thank you.
Jak to Polaczki wszyscy?
Chyba nie.
Nie, nie wiem, co z tą z Skype.
No kebaba, kurwa, to musi być Polak.
Yes, I am kebabas and I do not understand Polish.
No właśnie, bez kitu, co to są za jakieś kurwa dzieje, przeświadczenia jakieś chore. A, no jakbyście nie wiedzieli, kochani, to na naszym Discordzie tworzą się wieloletnie, jeszcze nie wieloletnie, ale na pewno będą.
KO main.
Ze sajtem. Wieloletnie przyjaźnie, wieloletnie związki, kochani. Myślę, że tutaj nawet małżeństwa powstaną, także zapraszam serdecznie na naszego Discorda, nie? Ja do Egiptu to kurwa palcem po mapie.
30.
Palcem po mapie! O, nie! <laughs> Ale jak mi to długo zajęło, żeby zrozumieć! <laughs> Siema widzowie, dzisiaj stream ze ślubu Wiza. O, tutaj widzimy pierwszy taniec, widzę, że para młoda ma golda w tańcu. Dokładnie, dokładnie. Kochani, widzimy tutaj pierwsze koty za płoty. O, a tam ciotka obraca jakiegoś wujka, a wcale to nie jest jej mąż.
But don't worry, Chamber, I still make very good kebabs.
Ej, Saga, masz wandala jakiego? O, Fantoma masz? O, masz Fantoma.
Mam Prima.
Can someone get this?
O, Jezus. Ale to na skiny.
Dajesz, dajesz, szeryf, szeryf. Jeszcze mogę zafundować broń.
Can someone get this?
Alia.
Mogę kupić.
Nie, nie, na spokojnie, na spokojnie, bo myślałam, że wyrzuciłam po prostu i byłam confused trochę.
Maybe mid, watch out.
Remove.
Ale kurwa, jump scare!
One enemy remaining.
Co?
One enemy remaining.
No, Ziomek za smokiem stoisz, przecież tam patrzy.
Player standing.
Ej, ale ja nie, ale czekaj, kurwa, mam odsmokowane. Jak ja miałam prześwietlić go przez smoka?
Olej, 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 po prostu graj.
On po prostu jest idiotą, który kurwa gada, jak coś gra, nie wie.
Smoka miałeś tutaj, nie? A ty tutaj stoisz i tutaj jest ziom.
Nie, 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 nie. Poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj. Smoka tutaj miałam, o tu, nie? Ten typ stał tutaj. O kurwa, już ci nie, już ci nawet nie zapinguję. Wiesz co, ja sobie
mogę
Stara, proszę, wychilluj, wychilluj.
A, oczywiście. Nie, ja nie będę, ale to będzie mi gadał, kurwa.
Bo on jest jebem, laska. Tyle mam do powiedzenia. Ja umarłam też przez niego, kurwa, bo...
Mogę kupić.
No, no, będzie gadał, no.
No, dosłownie.
Zastanów się następnym razem. Co gadasz?
Wyżej sra niż dupa ma. Dokładnie.
Jak wykupiłam wstęp na Minecrafta, to na DC dostanę rękę odpowiednią?
Last player standing.
Tak. Tak.
One enemy remaining.
A podałaś się
Spike down B.
Ładnie.
Nice.
Skąd ten to wall się tam wziął?
No bo to mój wall.
<laughs> Ale skąd?
No bo jest sprytny.
Saga, mogę Fantoma?
Can someone get this? Thank you.
O Jezu, przepraszam. Matko jedyna. Ej, a mogę poprosić o dropa?
Can someone get this? Thank you.
Kocham cukier? Też kocham cukier.
Proszę, proszę, proszę szeryfa.
Can someone get this? Thank you.
Ale
Co to za wall jest w ogóle?
Ale przypierdalacie się do mnie bezpardonowo, kurwa, nie mam pojęcia, o co chodzi.
No bo Ja mam TPK na sajta.
Ale nikt się nie czepia, spoko.
Ale to się przeniesie.
Planted.
Zamknąć ryj. Błagam. Kocham cukier. Nie odzywaj się.
Grim byłby dumny? Ja wiem.
I'm fucking ass.
Ja wiem.
No, you're not. You're the best man.
I whiffed two shots at full
That's fine.
Spike planted.
Olej.
Dobra, dobra. Spróbuję tutaj coś zagrać mądrego.
Spike down A.
Nice.
Przepraszam, kurwa, co jest z tymi hitboxami innymi?
Rel, rel, zgadzam się.
Ej, nie chcę mi się już, nie chce mi się już w Valo grać, szczerze mówiąc, kurwa, łeb mnie boli.
Ej, save it, save it.
Mów tak.
Ej, mogę skina?
Can someone get this?
Ty chujnia, dobra, mam.
Zostałam bez tego!
Last player standing.
Jakby zastrzeliła kogoś, przepraszam, ja się zastrzelę zaraz w grze komputerowej.
Nie no, luz. Zdarza się taka giera, spokojnie.
Win.
Dobra, dzięki za grę. Miłego dnia.
Dzięki, przepraszam jeszcze raz.
Spokojnie, zdarza się.
Mousey, pokażesz line-upy na tej mapie? Proszę, że tak. Robisz tak. Stajesz tutaj. To. Dwa razy. To ci się odbija od tej góry. A potem ląduje na CT. Nie no dobra, żartuję, nie będę tak trollować. O! Prawie bym wypadła. O!
Spike carrier killed.
To jest mój czas, nie? O Boże, dzięki ci, ciotka!
Let them try to get
Dziękuję ślicznie, buziaczek dla ciebie. Mua. No chyba sobie jaja robicie. No chyba sobie jaja robicie.
Defenders win.
Reloading.
Ja lubiłam, nie, no ja lubiłam się uczyć na polski rozszerzony. No, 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 I like this skin.
Yes.
No, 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 I like this. No, no, no. Go get on.
Yes.
No, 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 no. Nie, zabij więcej ode mnie, to pogadamy wtedy. O! <laughs> Ale się zmotywował!
Raport. Jak ja mam grać w tą grę jebaną?
Report! Can I get a heal?
No. Zabij go. Masz motywację. Reyna, can you took the skin? Yeah, yeah, there, there.
It's on. It's not, yeah, here.
On clove, it's my skin. Can you took it? I will drop you Prime Vandal, you know?
I have RGX, I have RGX.
Love you, my friend. I have Prime, Prime is better.
No, RGX. Can I have it? Can I have it right now?
Free aimbot on headshot with Prime. Dobra, pójdźmy na kompromis, daj mi RGX, ja zrobię na Prime. Rzygam tym skinem. O ty k***bo jebana.
A chcesz się zamienić może?
No mówię, dawaj na kompromis.
A, no dobra.
Dobra.
Kuromi, dziękuję pięknie za followka.
Takie gówno.
Co, że Prime gówno?
Piwo kawowe.
O,
No.
Czemu to masz? Czemu kupiłeś? Za własne pieniądze.
Nie, w domu takie było. No, report Reyna.
A. Nie no, nie wytrzymam, kurwa, jak piesek leci.
All is well. You know what we should do? I'll tell you. We should win.
Spanikowałam!
One enemy remaining.
Chodźmy A, chodźmy A.
Dobra, GG.
No ja bym nie mówiła GG, nie? Nie, no nie wierzę, nie wierzę. Nice GG.
Attackers
O Jezu, czemu mapka jest zasłoniona? Że jak już mnie stream snajpują, to żeby im tego nie ułatwić.
Hello team.
Hello.
Hello.
U, pani. Kurde, jaka ja jestem dzisiaj bogata w kobiety w teamach. Ty, kurwa, co jest? Co jest? Kira? Pojebało cię? O co ci chodzi, Kira? Dlaczego mnie pojebało? Odpowiadaj, Kira. Kurwa, już, raz, raz. O chuj ci chodzi? Czemu się przypierdalasz? A, dobra, ja myślałam, że to przypierdalka była. No ja wiem, no ale byłam głodna przed streamem. O! Byłam mega głodna przed streamem i ten... Kurwa, co? Byłam mega głodna przed streamem, ale nie znalazłam nic do jedzenia i stwierdziłam, no dobra, no to chuj. <laughs> No dobra, no Kuba mi coś kupi do jedzenia, no. Ale ty jesteś nieodpowiedzialna. No jak nie mam niczego pod ręką, to nie zjem, nie? Po prostu. Ja muszę mieć chociaż jakieś jabłko, coś takiego, no cokolwiek, nie? Nie, że macie, ja to lubię wpierdalać w sumie i mógłbym cały czas... Nie, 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 jakbym miała coś pod ręką, to bym jadła cały czas. Ale jak nie mam nic pod ręką, no to zazwyczaj nie jem, nie? To po prostu, jak na przykład Kuba... <laughs> Jak Kuba był na wyjeździe tygodniowym, <laughs> to schudłam 3 kilo.
No bo po prostu nie jadłam. O, mam tak samo, chciałbym przytyć. Och, o nie, powiem wam, że p***ane to jest, że ludzie mają tak szybki metabolizm, że nie mogą realnie przytyć, a wpieranie tyle jedzenia na siłę, żeby przytyć przy takim metabolizmie, to już nawet nie jest, że tak, że nie macie siły tego jeść, tylko to tyle kosztuje!
One backside, chamber backside.
Nie wiem, ale wejdźcie, kurwy jebane, no czego wy się boicie, wiatru?
Spike down A.
A który lepszy, kielecki czy winiary?
Ultimate ready.
No nie no, tutaj nie ma do... Nie, nie, tutaj nie, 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 tutaj nie, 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 tu jest jedna odpowiedź, to jest winiary, bo kielecki tak je octem, że tego się jeść nie da, nie?
Nice.
Leniwa klucha? Nie, ja bym mogła sobie coś ugotować. Tylko po prostu jeżeli ja nie czuję, albo nie mam czegoś pod ręką, nie czuję jedzenia, albo nie mam czegoś pod ręką, to ja realnie nie myślę o tym, żebym coś zjadła po prostu, nie?
Reloading. Can someone buy me, please?
No, także po prostu, no tak to wygląda, no. No nie wiem, no jak sobie, albo jak sobie wyjdę po Chińczyka, to sobie zjem, ale generalnie po prostu nie myślę.
Look for an opening.
To samo na przykład teraz, nie? Wiem, że byłam głodna przed streamem mega, bo sobie przypomniałam, że powinnam była coś zjeść, ale jak włączyłam streama, to w sumie nie jestem taka głodna.
Chamber long.
Tak w sumie nie jestem, nie? O, przecież mordę, nie pomyślałam. Nie! Nie wiem, jak to się stało.
Last player standing.
<laughs> Nie mogę, nie wytrzymam, ale gówno odjebałam.
Yo, Gekko, what the fuck?
I don't know what happened. I really don't know.
What happened?
So I used my ult when I was on the
Her on her.
Yeah.
window, you know, and I wanted to take it on site, but it went back, you know, and hit me.
Jump over.
I don't know what happened. I'm sorry.
Damn,
I'm sorry. I'm sorry.
Can you buy, please?
that very unfortunate happens.
Ja w ogóle nie rozumiem kłótni tych majonezów, który jest lepszy. No nie, po prostu kielecki tak nadaje octowego smaku, że się nie da tego jeść po prostu. Winiary jest najlepszy moim zdaniem. Przeczytaj do końca, a nie kurwa. Dobra, o Jezus Maria. Ja w ogóle nie rozumiem.
I took him in condom and it's easy play.
Winiary to jest do sałatek, kanapek, a kielecki jest do Aha, dobra,
Damn, that's crazy.
Now, where to set up shop?
okej, dobra, okej. <laughs> Dobra, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Nie, nie, znaczy ja realnie dostałam coś takiego, że ja zamawiałam z Auchan i nie było winiary, więc zamienili mi na kielecki.
There is trap here.
Pierwszy raz w życiu spróbowałam kieleckiego w tym roku.
Watch out.
I takie gówno! Jezu, ja wiedziałam, że jest gigantyczny hejt na kielecki, ale nie wiedziałam, że to jest takie gówno, nie?
Did you find the cam?
Jaki masz kolor włosów? Aha! <laughs> Mam blond! I co? Co? Bo co? Bo słychać? Bo widać? A skąd pytanie, jaki mam kolor włosów? <laughs> Bezczelność.
30 seconds left. One enemy remaining.
Bezczelność, że ci nie wstyd takich pytań zadawać.
Side.
Randomowo, tak o, po prostu.
Dropping smoke.
A tylko brzmisz na blondynkę. Brzmisz na 90 kilo. <laughs> A ty brzmisz jak napierdolonego dzieciaka. <laughs> Co? Masz 20 kilo? Tata ci dalej robi kanapeczki do szkoły? Co? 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 Idź ty kurwa, wypierdalaj, zrób lekcję i przestań być zawodem dla rodziny, co? 30-letniego prawiczka!
Chamber was side with
<laughs> Ej, ja sobie wyobrażam takich ludzi, którzy przychodzą i mi to piszą, nie? Że oni są kurwa tak, wiecie, mają takie zajebiście tłuste włosy, ważą takie 50 kilo, mają 1,80 m, taka pryszczata morda. Nikt do nich nie chce nic powiedzieć, nie? Są tak smutni, kurwa. Ludzie odwracają wzrok na ulicy, bo są tak, kurwa, paskudni. I dlatego są tak smutni, nie? Nie, no ja chyba po tej będę kończyć, nie? Generalnie. Bo ja... Słuchajcie, ja się tak źle czuję. O, ledwo mówię. <laughs> Ale się rozśmieszyłam! Ej. <laughs> Będę to oglądać, będę oglądać tego woda i się tak samo zaśmieję z tego. A nawet bardziej. I powiem jeszcze raz do Kuby, bo Kuba ostatnio ogląda. No ale czemu? Za każdym razem się na to nabieram. Ostatnio Kuba ogląda, jak montuje i się śmieje z własnych żartów. No, znowu powiem. I Kubie, że jestem najśmieszniejszą osobą na świecie. Ja to w ogóle myślę, że lepiej ważyć więcej niż mniej. No ja pamiętam, jak ktoś się mnie zapytał, ile ważę. I ja powiedziałam, że ważę 30 kilo i on powiedział tak? A, okej, dobra. I pomyślał, że naprawdę ważę 30 kilo. Ci ludzie mają tyle siana, kurwa, w głowie, słuchajcie. Oni nie mają zielonego pojęcia, co oni mówią. Ja mogę powiedzieć, że ja ważę 5 kilo i oni by uwierzyli, nie? No ale przecież jeden typ do mnie przyszedł na czat i powiedział, że brzmi, jakbym miała 44 cm stopy. Znaczy 44, o Jezu, że wielkość buta, o. No przecież jest niesamowite, no przecież ci ludzie są tak popierdoleni. Na mnie brzmisz jak babcia, Rel. <laughs> Mogę być i babcią. Mogę być waszą ciocią, babcią, matką. Wszystko mi jedno. Babcia VTuber, o chuj. No, to ja, dokładnie. Ja pierdzielę, nie wytrzymam, nie wierzę w to, no. Że on stał po lewej jeszcze.
Gekko, I told you like 10 billion times that there is a guy in bench.
I don't understand your accent. I'm very sorry. I just didn't understand. I'm sorry. I'm so sorry.
Dude, we literally have the almost the same accent.
On powiedział, że w tym... On właśnie mi powiedział, że mamy the same accent. The same accent mamy, nie? Ja przynajmniej się staram mówić wyraźnie, nie? Dude. Była kiedyś akcja, że cię IRL ktoś po głosie poznał? Nie, jeszcze nie. Ale to dlatego, że jak wychodzę z domu, to się nie odzywam zupełnie. Nie dzwonię, nie, nic. Ja wiem, że no, może się tak zdarzyć, że ktoś mnie rozpozna.
Cypher on B.
Że może się tak zdarzyć, że ktoś mnie rozpozna po głosie. Mam bardzo charakterystyczny głos mimo wszystko. I wolę się na przykład w komunikacji, szczególnie miejskiej, w ogóle nie odzywać, nie? Co bym zrobiła? W chuja bym leciała. Oczywiście, żebym w chuja leciała. Bym się spojrzała na niego tak, do kogo ty kurwa mówisz? <laughs> Obczaiłabym was z góry do dołu. Spojrzała. Judging. Look. Jak na Meneli. Stwierdziła, do kogo ty kurwa mówisz, gościu? <laughs> I wtedy byście wiedzieli, że to ja. <laughs> Zrobię tak na meetupie, dzięki za pomysł. Spoko, spoko. To ja podejdę do osoby z takim głosem i to powie, i tak powie, to będę wiedział, że to ty.
Short,
Albo podejdziecie do mnie i się zapytacie trashmousey, a ja powiem: pomocy! Pomocy! Ej, on mnie zaczepia! Zaczepia mnie i dziwne rzeczy do mnie mówi. Tak, tak zrobię. Nie ma za co. Więc nie podchodźcie lepiej, co? On ma broń, on ma... <laughs> Tak zrobię, tak zrobię! <laughs> Totalnie. Nie podchodźcie do mnie, bo ja was wpakuję w kłopoty, nie? <laughs> Ale to jest ostrzeżenie! Zesram się ze śmiechu, jak ktoś spróbuje do mnie podejść!
30 seconds left.
O Boże! A to by było tak złote. Namówiłaś, aby podejść, a potem będzie. No będzie gadanie, że jak mogłam się tak zachować. No mnie bawi, mnie bawi. A potem będę opowiadać o tym na streamie, nie? Że miałam taką sytuację, że fan do mnie podszedł i tak zrobiłam. Będziecie wiedzieć, że to ja. Ale z jaką dumą was wychujam. Spotkałam kogoś podobnego do ciebie dzisiaj w Biedronce na Pradze Północ i zaczął krzyczeć, że mam broń i oferuje mi twarde, <laughs> kojarzysz coś?
Block no. Oh, po.
<laughs> Nie mogłaś mnie zobaczyć nigdzie dzisiaj w Biedronce, bo ja spędziłam cały dzień w domu, słuchaj.
30 seconds left.
A skąd jesteś, w sumie nie pamiętam. A po co ci to wiedzieć, co? A po co ci to wiedzieć? A osoby, z którymi pracujesz w pracy, wiedzą, że streamuję. Wszyscy wiedzą. Moi znajomi wiedzą, osoby z pracy wiedzą, wszyscy wiedzą.
Spike planted.
Ja się z tym, przed znajomymi się zupełnie nie kryję. Jeżeli to oglądasz, Samper, mam nadzieję, że jest ci wstyd za to, że się śmiałeś. Że dla beki się odpalam. Tyle ci powiem. A tak sobie to nie pomyślałaś z twoją twarzą, że moją twarz zlikują? No i mam wyjebane, nie mam się czego wstydzić, kochani. Naprawdę nie mam się czego wstydzić. No jak będzie ktoś z moich znajomych fiutem na tyle, że mnie zlikują, no to trudno, no. Bywa i tak. O, siema Filo, siema, siema. Siema Fili. Zlikuję na pewno? No pewnie, że tak. Ty to jesteś pierwszy w kolejce.
Switching overtime.
A za 20 zł czy zlikuję? Ja już mówiłam, że jeżeli mam dobrowolnie pokazać swoją twarz, to musi polecieć donate, jeden donate 5 milionów złotych. Robimy składkę. <laughs> Nie no, dajcie spokój. Co ty chcesz zrobić z tymi 5 milionami? Nie wiem. Jeszcze coś podejmę, ale po prostu zrzuciłam 5 milionów i tyle. Ja stalkować nie umiem. Spokojnie, nie musicie wiedzieć, jak wyglądam, naprawdę.
Jett heaven.
Wystarczy, że wiecie, jak wyglądam tutaj, kochani, w waszych serduszkach. Czasami face reveal nawet zasięgowo oddaję.
Go away, go away.
Ale mi się mega podoba koncept bycia VTuberką. Naprawdę mega mi się podoba, no. Najbardziej mi się podoba koncept bycia VTuberką, że nie muszę codziennie myć włosów. Kurwa, jaki to jest luksus. Tak nienawidzę tego robić, słuchajcie. To jest taki syzyf. Boże jedyny.
Heaven.
Tyle roboty przy myciu włosów jest. Najpierw dwa razy umyć, potem odżywka, potem zmyć to jeszcze, potem jeszcze wysuszyć, olejek, a jeszcze gorzej jak mam peeling, dzień na peeling, nie?
30 seconds left.
To jeszcze maska na to, to wtedy muszę dłużej z tym posiedzieć, no to się jeszcze ogolę, jeszcze większy syzyf. I potem jeszcze muszę zadbać o to, żeby wypłukać te wszystkie drobinki z peelingu, no przecież to jest taka praca!
One enemy remaining.
Masz jakiś tatuaż? Mam 11. Sama robiłaś swój awatar? Nie, Okari, artystka Okari robiła mi model, a ja sama rigowałam. Bycie VTuberką to same zalety. No właśnie, no właśnie. Dokładnie, fiuta masz na wierzchu i se grasz.
Match point.
No dokładnie, no.
Try not to die.
50 seconds.
GG.
Nice.
Nice.
GG. I'm sorry.
Defenders win.
Okay.
Holy fuck, man. Dobra, to czas. To jest czas, żeby zakończyć dzisiaj streama, kochani. Pięknie wam dziękuję w ogóle za dzisiejszego streamka. Dziękuję wam pięknie za bitsiki, za donejciki, za subiki, za followki. Jesteście wspaniali, w ogóle mega, mega was doceniam. Kocham was naprawdę, bo jakby, no nawet jeżeli jestem chora, to i tak ze mną siedzicie. No uwielbiam was naprawdę, jesteście cudowni. I dziękuję wam pięknie jeszcze raz za dzisiaj i buziaczki i miłej nocy wam życzę. Buziaczki, mua! Pa, pa!